Hejka kochani, witam Was na moim kanale Świat Agatki. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje prezenty na święta. No to zaczynajmy! Okej, ogólnie na początku bardzo chciałabym Was przeprosić za to, że przez prawie trzy tygodnie nie było filmów długich na tym kanale. E, Nie było też vlogmasów, bo nie nagrywałam vlogmasów, ale za rok obiecuję, że będą vlogmasy pojawiać się na tym kanale. Ogólnie, jeżeli chcielibyście w następnym roku e, vlogmasy, to napiszcie pod e, tym shortsem, pod tym shortsem, przepraszam, już się przyzwyczaiłam, pod tym długim filmem e, vlogmas, albo jeszcze napiszcie, co dostaliście na święta. Oczywiście, jeżeli odblokują mi komentarze, jak nie, no to napiszcie to pod jakimś shortsem. Ogólnie dlatego też nie nagrywam shortsów, bo mam skręcony staw skokowy. No, więc tak. Zaczynajmy od pierwszego prezentu. Ja ogólnie będę wstawać, bo mam na łóżku te, pre te prezenty. Ok, zacznijmy od najdrobniejszego do najbardziej y, tego, do naj, największego. Ok, pierwszą rzeczą są takie zimowe skarpeteczki. Są one w takim wzorku. Takie oto skarpetki. Ogólnie są one mega ładne, mega cute są w ogóle. Takie o. Następna rzecz. Ogólnie to będzie krótki film chyba. E, dobra. Następne skarpetki to są, ale są one bardziej puchate. Takie słodziutkie z pushinem. One są piękne. E, przepraszam, że tak tutaj poprawiałam, ale kalendarz mi prawie spadał. E, takie słodziutkie są te skarpeteczki. No po prostu są takie milutkie, zakochałam się w nich. E, no. Dobra, następna rzecz jest to taki oto błyszczyk. Ogólnie był shorts, gdzie pokazywałam, ale nie wiem, czy tam było wszystko widać, bo trochę mi nie wyszło. O Jezu, przepraszam. <laughs> Telefon mi się prawie wywalił. Okej, jest to taki oto błyszczyk Barbie. Tu są w środku owocki. One nie wylatują, bo przez to, że to jest takie jakby taka kulka tutaj, nie? I wtedy tak sobie smarujesz, tak, tak? I tak smarujesz. Eee, ogólnie to to był taki zwykły błyszczyk i do tego obok był taki bryloczek Barbie. No i ten bryloczek można sobie albo doczepić do tego błyszczyku, albo sobie gdzieś indziej doczepić, na przykład do plecaka. A przez to, że doczepiłam go do błyszczyka, no to mogę sobie ten błyszczyk w sumie przyczepić gdzie chcę. I to jest bardzo fajne. Trochę się nagadałam przy tym błyszczyku. Następną rzeczą są pushinowe kule do kąpieli. Ogólnie to Wam je pokażę. pokażę. Ja dzisiaj się w nich chyba chcę wykąpać. Nie wiem jak, jak yy, z tym. W sensie ja to zdejmę, ale... Bo mogę zdjąć sobie na chwilę, ale no ciężko będzie, więc chyba nie dzisiaj, ale później.
Ogólnie są one takie cute. Patrzcie, jak to cudnie wygląda. Zbliżenie poproszę. Ogólnie nie chcą mi się trochę wyostrzyć. Takie cudne makaroniki to są. Dosłownie one są takie cudne. Na jakąś jesienną, zimową, nawet letnią bym powiedziała kąpiel. Są one cudne. Są naprawdę piękne. Zakochałam się. Jeszcze to są takie piękne pastelowe kol- ko- koraliki, chciałam powiedzieć. Kolory. No. Śpiewamy las. Przepraszam, bo to ogólnie jest tak dość przyklejone. Nie wiem jak. To jest chyba na takiego po prostu żelka. Patrzcie, czy tu jest miętowa kula, czy jaka. Aha, to się tak obróciło. Ogólnie to wrócę chyba do Was, jak to włożę, bo to nie ma bez sensu przedłużać, co. Okej, już włożyłam, tylko wystarczy zamknąć. No, i tak się to prezentuje. Jeszcze w opakowaniu. Oh my god, przepraszam. Bo ja mam taką podkładkę na biurku i ona się mi przesuwa. No i jak ja tylko dotknę, no to wtedy ona się przesuwa. Tak wyglądają one z bliska jeszcze. No i idę odłożyć i idę po następną rzecz. Następną rzeczą, chyba myślę, że to będzie to. Taka czekolada Milka. Boże, przepraszam, bo ja siadam i ja to przesuwam łokciami. No i to mi się przesuwa tak, że ten telefon mi... Ta, taka czekolada Milka w kształcie choineczek. Ją się tak na choineczki właśnie, y, no wiecie, <laughs> no łamie. E, Milka taka piękna, moja ulubiona, w sensie zimowa, moja ulubiona, bo są różne zimowe Milki chyba, chyba. E, nie jestem pewna. No i e, ka- czek, ja na to mówię karta. E, karta prezentowa do Reserved na stówkę, więc taki prezencik fajny. Mi się mega podoba taki prezencik fajny. Następną rzeczą jest mega słodka rzecz. Mega słodka rzecz. Jeżeli tu są kociary, no to e, popłaczecie się, więc przewincie, ale nie zmuszam. To jest taka słodziutka myszka ko- kocia. Nie widać, ale tu są jeszcze wąsiki takie. Ona jest taka cudowna. Jest jeszcze tutaj jest mój ulubiony kolor. Jeżeli ktoś mnie od dawna ogląda, to wie, jaki jest mój ulubiony kolor. Oczywiście, że lawendowy. Kto by nie wiedział? No kto by nie wiedział. Jest ona taka cudna. Tu ma jakiś taki przycisk, a tu ma dwa. I ona tak cichutko chodzi, patrzcie.
Prawie w ogóle jej nie słychać, więc to jest super rozwiązanie. Już chyba. Super rozwiązanie, jeżeli jesteście na przykład na jakimś wykładzie i musicie zapisywać sobie i jednocześnie coś tam myszką musicie klikać, żeby na przykład zapisać, to to jest super rozwiązanie dla jakichś studentów czy coś właśnie takiego, żeby ci studenci mogli sobie e, właśnie tak cichutko to robić, a nie głośno. Są różniste kolory. Ja mam tu jeszcze opakowanie od tej myszki, więc wam powiem, jakie są kolory. Jest kolor niebieski, fioletowo-różowy, różowy, e, zielony, brązowy, żółto-pomarańczowy, czarno-czerwony i czarno-szary. A tak to wygląda. Więc no, taka myszka. I ja wybrałam taki kolor, on jest mega fajny jak dla mnie, dla dziewczyny. Więc jeżeli znacie jakiegoś studenta, to mega polecam wam, nie wiem, czy akurat w kocim takim vibe'ie, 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 przepraszam, vibe'ie, vibe'ie, nie no, nie wiem, jak to się mówi, no, e, się spodoba, jak myślicie, że się spodoba, jeszcze tu jest taka sweet łapka, no to wtedy polecam właśnie kupić właśnie na święta, w sensie już teraz nie mogę powiedzieć, ale za rok, to wie, może się przyda do jakichś właśnie długich wykładów, w których nie możecie być głośno, więc to mega się może przydać. E, następną rzeczą jest klawiaturka. Jest to oto taka klawiaturka najzwyklejsza. Nie no, najzwyklejsza nie, ale taka klawiaturka i ona jest taka piękna różowa. Cudo. Tu z tyłu ona ma ogólnie metal. Zaraz wam pokażę, dlaczego ma metal. No a to za chwilkę. Taka cudna klawiaturka. Tak możecie sobie pisać. Ona jest taka też fajna dla studentów. Ogólnie to studenci muszą mieć swój laptop, nie? No i laptop się ciężko przynosi. A ja mam coś dla was, co ja dostałam. Co wygląda jak laptop. Przypomina laptopa, ale to nie jest laptop, to jest, uwaga, uwaga, tablet! Leno... Nie wiem, czy źle wam nie powiem. Lenovo e, M jedenaście. Jest to super tablet. Spójrzcie sobie tylko. <laughs> Ogólnie tu mam dużo powiadomień dosyć. No ale... A jeszcze dużo słodyczy dostałam, więcej niż ta czekolada. On ma tutaj w zestawie dodany taki rysik, a nie jak na przykład kupujecie iPada sobie, nie? Już kupujecie iPada. No i wtedy, ogólnie to nie jest reklama, <laughs> żeby nie było, nie ma współpracy. Ogólnie wtedy przy iPadzie, no ten Apple Pencil, czyli ten taki właśnie, kosztuje o wiele, wiele Okej. Okay. Ogólnie grupka klasowa do mnie dzwoni, więc sorki. E, e, no i tak, ogólnie to Apple Pencil sam kosztuje osiemset złotych, czy tam, nie wiem, pięćset złotych. A sam tablet Lenovo, nie, nie, w sumie nie wiem, ile on kosztowało. No ale taki tablet, no z dodatkowo Pencil, na pewno nie był taki drogi jak iPad. No i takie właśnie ma rysiki fajne i ma jeszcze dwa dodatkowe, więc super. Teraz Wam pokażę, jak on wygląda w całości. Tutaj schowamy. Bo właśnie ta klawiaturka była do tego, do, w sensie, bo jeszcze dostałam etui, to, to różowe to jest etui. Na tego właśnie, e, jak to nazwać, komputero tableta. Czekajcie chwilę. No i, no i właśnie to jest na tego komputero tableta, laptopo tableta, o. E, ta. E, opakowanie, więc tak wygląda laptopo, ta, tablet laptopo. Tak on się, nie zwnikajcie na bałagan. Jest on mega fajny, wygląda w ogóle jak laptop, więc super. Ogólnie tak, tak wygląda aparacik tego tabletu, tableta. Y ja sobie klawiaturkę wyjmuję, ale nie trzeba. Ten tablet to jest też mega fajne właśnie rozwiązanie dla studentów, bo no mogą oni po prostu sobie na i w ogóle jest on na pewno bardziej leciutki, delikatniejszy do noszenia w plecaku niż um, niż ten e, niż e, laptop właśnie też. I e, tak wygląda opakowanie, jakby ktoś chciał kupić takie. Można sobie teraz robić screena. Screen zrobione? Dobra. E, no, czekajcie, może mam coś jeszcze w środku. Okej, mam U S B. Ogólnie tu był, jak czego nie ma w przypadku Apple'a, to tu było... To jest takie, żeby podłączyć do tego ładowarkę. Więc tak, w zestawie dostajemy takie coś. To jest do karty SIM. Tu była te właśnie do ładowarki, ale nie ma tego już. Tu jest właśnie kabel ładowareczka. Dostajemy.
I tu jest opakowanie od tego pencila. I w tym opakowaniu od pencila teraz wam pokażę tak na szybciutko. Tutaj są dwa właśnie takie zapasowe, jakby się na przykład, nie wiem, coś stało, czy coś, to można to zapasowe właśnie użyć. Jak dla mnie mega fajne rozwiązanie właśnie dla studentów. Jeszcze dlatego, że jest ten pencil w zestawie. Jeszcze raz tak wygląda opakowanie. Więc no super w sumie rozwiązanie. Ja zawsze chciałam tablet, dostałam to, co marzyłam. Więc nie ma co chyba... Nie wiem, jak to się mówi. Nie ma co mówić, że jest źle, bo jest bardzo dobrze. Tak się cieszę z tego. To jest najlepszy prezent, jaki mogłam dostać. Naprawdę bardzo jeszcze raz dziękuję, serduszko wysyłam dla tych, od których to dostałam. Kocham Was. E, I ogólnie no to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawiajcie łapki do góry, subskrybujcie ten kanał i do następnego. Pa, pa! Papatki!